Dzisiaj, dziesiątego listopada, w Mamusinie osobiście wygrabiłem kawałek działki, ale zostało dwa razy tyle. Dwa razy tyle zostało do wygrabienia. A my już nie mamy zdrowia. My, to znaczy ja. My Grycner Włodzimierz. Tak? Jakby tu teraz trzeba traktor zamówić, bo tak to nie da rady. Nie da rady. Tyle tutaj do grabienia, liści. A trawka rośnie. O. O. Nie, no tu. Ale to już następnym razem. Teraz Mamusino na jesień będziemy jeszcze obijali budę takimi połóweczkami. O i tak to wyglądać ma będzie. Tak będziemy obijali połóweczkami. A Grażynka? Halo? Grażynka grabi dalej. Brawo, brawo, dziewczyna. Silna jak tur. Tylko do pługa. Do pługa i orać. <laughs> Do pługa i orać. Tak.